I kiedy Aslan na koniec drugiej części rozmawia z czwórką dzieci, to z każdym z nich rozmawia osobno i jedno z nich pyta, a co będzie z tamtymi? I właśnie Aslan odpowiada, każdemu opowiadam jego własną historię. Ten fragment Ewangelii przypomniał mi właśnie tę baśniową historię, dlatego że i ta rozmowa Aslana z dziećmi, i ta rozmowa Jezusa z Piotrem pokazuje jedną ważną rzecz. My bardzo często patrzymy na innych i na ich życie, jakby było czymś lepszym od naszego albo czymś ważniejszym. I zamiast skupić się na tym, co do nas należy, co my powinniśmy robić, skupiamy się, no nie wiem, na jakichś historiach, plotkach dookoła nas. I Pan Jezus w tym fragmencie ukierunkowuje Piotra, ale także nas. Jeżeli chcę, aby pozostał, aż przyjdę, to cóż tobie do tego? Ty pójdź za mną. I myślę, że kluczowe są te słowa właśnie. Ty pójdź za mną. W opowieściach z Narnii Aslan mówi, każdemu opowiadam jego historię. I myślę, że dla naszej wiary najistotniejsze jest właśnie to, że mamy mieć relację z Jezusem, mamy iść za Nim, a nie szukać tylko czegoś powierzchownego.